Patrz, jakie salciki. No jakoś przez, przed chwilą szybciej spadał, teraz wolniej. No patrz, nie trafię trochę. No trafię. W auto. Nie. A nie trafiłem.
Nie, masz po prostu spierdalać.
W krzaki, w krzaki, na pewno...
Je, parkour, parkour.
Patrz, patrz, patrz.
Wbije tego auta!
<laughs> Kurwa.
Dobra, już mogę wysiąść z tego chujowego auta i masz to hipsterskie gówno. Co konia zwal, kurwa. Nie chcę cię słuchać, jesteś pedałem.
Teraz do misji następnej.
Ale fajna, fajna ciężarówka.
Tir, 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 tir. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Aha.
Tędy chyba się nie wsiada do auta. No,
Patrzcie, jakim jestem murzynem dużym. Stoję sobie na ciężarówce. Jestem takim murzynem. Patrzcie. O kurwa, co tu się stanęło?
no teraz wiesz, patrz, o, widzisz te strzałki? To ci pokazuje, jak masz tańczyć.
Patrz, bo... Ty popatrz, jakiś ludź.
Ale ty jesteś czarny, nie uciekniesz.
Jak to nie patrz?
No, musisz szybko zmienić kolor skóry.
Spytaj się tam, gdzie farbują auta, czy ciebie też nie przefarbują.
Zadzwonię na policję, czekaj.
<laughs> Dzwoń,
Dobra.
Nie.
że policja cię ściga, a ty nawet nie wiesz za co.
A tam był Kendrick Lamar.
Sprawdzę tego, Face'a.
No tak, w końcu nic ważnego nie robisz. <laughs>
Czekaj.
No wyłącz to, kurwa!
No spróbuję!
Próbuj. A oto on ci stanął!
No co ty myślałeś, że zatrzymał się czas i wszedłem w internet?
<laughs> Nie, myślałem, że dalej jedziesz.
No jeszcze mi się kurde auto zjebało i nie skręca, popatrz, kółko się nie kręci. No, Bebiko najlepsze do grania w G T A.
I chuj.
Zaparkowałam.
Jedź, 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 bo cię ścigają. To co, teraz może na cicho odpalamy.
Te gwiazdki ci migają.
Tak udawaj, że jesteś na
No, czarny podobno ma tutaj cały czas blanty. Mówię, wiszę do, do, do góry nogami, to sobie zapalę, nie?
Nie, bo to...
Zauważam mnie.
Patrz, no serio, no oni się nie kapną. Jebną mu, jakby pojechali dalej. Czekaj, czekaj, stój, stój!
<laughs> Inte inteligencja policji w G T A w ciul.
Patrz, <laughs> on cię goni, bo chce, żebyś go umył.
<laughs> Przepraszam, tu ma pani jeszcze brudne ten.
Jaki?
<laughs> Wybierzemy z...
On dalej chce, żebyś go umył!
Ej, czemu on cię ściga?
Ej, zobaczmy, czy teraz przestanie.
Jemu.
Weź go polej trochę.
No jak po nim przejedziesz, to chyba przestanie.
Nie! Patrz, jeszcze kurwa!
Co, negatyw się zrobił. A, takie życie tunera. Proszę do mnie teraz. Ja. A, i chcą mnie aresztować za stensy, patrz.
Z dołem, do, do naleja to...
O, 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 o! Wyjdź mi z tego auta, kurwa! On ma garniak?
Mid ten mid lane to jest jakoś.
Radziłbym ci biec, nie?
Ja chcę ogórka, ja chcę ogórka. No czekaj!
Może naci... No, naciskaj ten krzyżyk.
Na którym się kurwa strzela?
No, no, no ciężko strzelać <laughs> ręką, nie?
<laughs> Policja go potrąciła. No i czemu policja nie ściga policji?
Bo nie, do...
A po co?
nie dostałem Bo jesteś na YouTubie?
<laughs> No, policja sobie jeździ i potrąca ludzi?
A i mówię, dobra, daję ci pouczenie, nie, nie potrącaj ludzi, okej, okej.
Bo kurwa jedź, bo trzydzieści...
piętnaście giga.
To może mu trąbnij.
piętnaście giga. No, kilkaset mega.
Którym?
L trzy.
Mega.
No nie.
Zupełnie o to mi <laughs> chodziło.
Niemożliwe.
Bo oni zaraz go...
Ej, on jest pojebany, nie? On robi cztery kroki i skacze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
No bo ty nim skaczesz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
To ja się zastanawiam, kto tu jest pojebany.
Ale cały czas napierdalam przycisk, nie?
No.
Patrz. Raz, dwa, trzy, cztery i w ścianę. Trzy, cztery i w ścianę.
Ej, patrz, ale jakby to ten czarny skakał, to by wiesz, wyjebał się, nie?
Też... Dalej uważam, że to jednak ty jesteś pojebany. <laughs>
No.
O, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, hop.
Weź jakieś auto, kurwa.
No, próbuję.
No nie, nie próbuję.
Ja pierdolę, nie, na razie na...
Ty biegasz.
skaczesz jak ciula.
<laughs>
Nie, to nie on skacze jak ciula, tylko ty.
Ale traf w ulicę.
Ja będę długo leciał.
Będziesz śmiał, jak ci wyłączy. No sprawdź te selfie, da się?
Czekaj. Nie umiem włączyć telefonu nawet.
No i widzisz...
No bo ja nie chciałem się zabić i dlatego w zieleń.
Prawie ci...
Serio? Myślałem, że ten helikopter we mnie jebnie. A spoko by było.
Ty patrz, co ci się dzieje. Downa masz.
<laughs> Serio, gość się dziwnie telepie, nie? Jakby miał jakiś atak.